Cześć, witam was na kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj zagramy sobie w Neonkowo i dokończymy sobie mój domek właśnie. To jest druga część z tego, myślałem, że nie będzie drugiej części, ale jednak jest druga część, więc myślę, że jest spoko. I tak, pierwsze co robimy, myślę, w tym domku, to powinniśmy położyć sobie tutaj więcej tych rzeczy dla wieśniaków po prostu. Są takie tutaj trzy fajne. I tutaj możemy położyć na przykład na tego barelca, możemy położyć ten stół alchemiczny. I jeszcze tak na wstępie chciałbym powiedzieć, żebyście zostawili łapkę w górę. Na 5 łapek w górę kolejny odcinek z Neonkowa, więc myślę, że spoko. I dobijamy 200 subskrypcji na kanale. Myślę, że niedługo to się uda nam dobić. Byłoby spoko, jeśli dobijemy 200 subskrypcji. Dziękuję wszystkim, którzy zasubskrybowali, a my przechodzimy już do dalszego budowania. Okej. Czemu tu jest miś polarny? Można by było go wziąć w sumie. Mamy troszkę szkła. Jak mi nie starczy szkła, to pójdę po więcej, bo prawdopodobnie mi nie starczy szkła, bo te szyby są dość duże. Ale zawsze można... O nie. Trudno. Zawsze można po prostu kupić od villagera albo przepalić. Uwaga, teraz tak. Tak, o. Jest git. Starczy mi? Starczy mi, dobra. Dobra, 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 dobra. A nie, to jest na 30 level teraz. Okej, to git. I dobra, to ja zamknę te drzwi może lepiej. Więc tu włożę tak po prostu kowadełko. I tu włożę enchanting table. I czy jest na 30? Tak, jest na 30. Więc jest gituwa. Dobra, słuchajcie, to ja pójdę po więcej szkła i zaraz się widzimy. Dobra, byłem już po szkło, więc możemy kłaść sobie tutaj szkło. Dokończać ten domek, żeby już potwory nie wbijały, nie? Bo potwory, tak to wtedy potwory mi tylko wbijały. Wolę zrobić tak, jakby mi zabrakło. I po prostu najwyżej później dokończyć. No, bo na pewno mi zabraknie. O nie, nawet... No, po co ja to zniszczyłem to drugie? To ja nie wiem. Okej, ale dobrze, że tutaj chociaż jest. Dobrze. Dwie pochodnie tutaj wystarczą. Chyba. Nie wiem. Mam nadzieję, że wystarczą, nie? Dobra, i tu bedzik. Pyk. Bedzik. Gituwa. I tu tak myślę, zrobimy. Pyk. Okej. No i gituwa, myślę, że jest dobrze. Poszedłbym później jeszcze po troszkę szkła. Ale jest na razie, myślę, że dobrze. Dobra, słuchajcie, przeprowadzimy sobie tego misia tutaj na 5, myślę.
Okej, git. I tu wsadzimy furtka. Git, git. I teraz po niego płyniemy. Dobra, mam plan, jak to zrobić. Po prostu go klepniemy i niech on za nami biegnie. Tu? Chodź, wejdziesz? Nie, ty nie wejdziesz chyba, co? Nie, no nie wejdziesz. Chodź, gościu. O, ty nie wejdziesz jeszcze, czy co? O co chodzi, o co chodzi? O, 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 o! O, jaki on jest mocny, o Jezu. Jest za mocny, czaty. Dobra, udało się, zobaczcie, mamy niedźwiedzia polarnego. Napiszcie w komentarzu, jak możemy go nazwać. O Jezu, jaki zły, patrzcie. Patrzcie, jaki zły. <laughs> Co mu jest? Napiszcie w komentarzu, jak moglibyśmy go nazwać. No i jest chyba spoko. Okej, odłożymy sobie tutaj itemki takie. Te mniej potrzebne. Zrobimy sobie przynajmniej tą. Nawet taką tą, jak to się nazywa? Siekierę, żeby była po prostu. Nie mamy jedzenia. Będzie trzeba sobie jedzenie pozbierać, ale to już myślę, że zrobię sobie wszystko poza odcinkiem. Te szyby też dokończę poza odcinkiem, myślę. I że będzie spoko. Możecie napisać w komentarzu, jak mamy nazwać tego niedźwiadka polarnego. Więc słuchajcie, widzimy się w następnym odcinku. I siema!